Cześć, cześć, tu przewodnik z Islandii, czyli Piotrek Wojciechowski. Zabieram Was dzisiaj do jednego z najbardziej rozpoznawalnych miejsc na całej Islandii. Dodam, iż jest to piąty odcinek opowieści o krainie ognia i lodu mojego autorstwa. Wszystkie cztery wcześniejsze odcinki możecie obejrzeć na moim kanale. Zapraszam do tego serdecznie. Gullfoss to wodospad, który znajduje się w kanionie rzeki Kwita, czyli biała, tak? Kwita to biała po islandzku. I Kwita jest największą rzeką, która znajduje się na wyspie. Przy okazji możecie zapoznać się z dwiema ciekawostkami na temat języka islandzkiego. Tam, gdzie występuje powtórzenie litery L, z reguły pierwszą czytacie jako T, więc jest to Gullfoss, a nie Gullfoss. No i tam, gdzie jest H i V koło siebie, to czytacie to jako K i F, czyli nie jest to rzeka Chwita, tylko Kwita.
Wodospad Gullfoss, czyli wodospad złoty. Wodospad Gullfoss, czyli wodospad złoty, ale jak słusznie moja grupa dwuosobowa zauważyła, tutaj rzeka Biała, Kwita, ma uzasadnienie dla swojej nazwy. Rzeczywiście ta biel dzisiaj jest ujmująca.
I tak jak Kwita oznacza białą, tak? Kolor biały, rzeka biała, tak Gullfoss to wodospad złoty. Gull to złoty. Zatem dlaczego wodospad złoty jest wodospadem złotym? To jest dobre pytanie. Moja ulubiona teoria jest taka, iż od czasu do czasu ten wodospad rzeczywiście ma kolor roztopionego złota. Inne teorie mówią o tęczy, inne o tym, że o niektórych porach dnia jest on rzeczywiście bardziej złoty ze względu na światło. Ja jednak trzymam się teorii o roztopionym złocie.
Tak prezentuje się parking przy Gullfoss i widok na lodowiec Langjökull, czyli drugi co do wielkości lodowiec na Islandii. Teraz zobaczymy, czy cokolwiek z tych kolorów pięknych na samym wodospadzie uda się uchwycić. Pewnie nie, ale zobaczymy. Piękny wschód słońca przy Gullfoss. 9 listopada, a ze mną jest grupa z rzeszowskiego gastronomika.
A że ja jestem rzeszowiakiem, to jest mi bardzo miło.
Gullfoss to oczywiście bardzo charakterystyczne miejsce, ważne również geograficznie dla zwiedzania Islandii, gdyż w tym miejscu kończy się cywilizowana Islandia. Już kawałeczek dalej, parę kilometrów na północ od Gullfoss wjeżdżamy w interior. O tym opowiedziałem w czwartym odcinku opowieści o Krainie Ognia i Lodu, w odcinku poświęconym Kerlingarfjoll. To właśnie stąd wyruszacie, jadąc na północ, by do Kerlingarfjoll dotrzeć.
Po schodach jest zejście do samego wodospadu. Potem pójdziemy. Kto zechce, to pójdzie, o tak powiem. Natomiast punkty widokowe są z góry przede wszystkim, aczkolwiek z dołu też super widać. A powiecie to do kamery?
Nie smaga dzisiaj niczym. <laughs> Tak dobrze, że nie Wczoraj wytarmosiło nas wszystkim w poziomie bardziej, nie?
Widzicie?
Wiało, padało.
Czyli to nie jest tak, że ja opowiadam jak...
Dzisiaj jest bajeczka.
No, ale bajeczka. Natomiast drodzy przyszli bądź niedoszli turyści, miejcie świadomość, że taka bajka się zdarza, a nie jest regułą. W związku z tym pamiętajcie, że jak oglądacie wszelkiego rodzaju blogi i tego typu rzeczy, to one są ukręcone wtedy, kiedy jest akurat tak super. A wiecie, że ja pokazuję o różnych porach i zjawiskach miejsca. Zobaczymy, jak Gullfoss przy tej bajkowej pogodzie. Ale zobaczcie, nawet ludzie wracają z kurtkami w rękach, czyli chyba nie jest najgorzej.
No tak, tak.
A, czyli to była sesja, w związku z tym może nie ma co zwracać na to za specjalnie, znaczy nie ma co przywiązywać uwagi, o tak. Niesamowite widoki. Gullfoss poleca się o wschodzie słońca. Zwłaszcza po nocy z przymrozkiem. Przepiękny widok. Ładny i złoty. Dzisiaj Gullfoss jest złotawy. A moja broda jest srebrna. Chcę wierzyć, że to od trzonów. A tutaj macie największy wodospad islandzki, Gullfoss w niezbyt sprzyjającej aurze. Kończy się czerwiec, więc czemu by nie miało padać? 18 sierpnia 21, pochmurny dzień, a Gullfoss jak zwykle piękny, mało złoty, ale jak się przypatrzycie, popatrzcie, w samym rogu, po prawej stronie ciekną warkocze wody i tam gdzie niegdzie się złote kolory I po lewej stronie jest to samo. O, po lewej stronie jeszcze lepiej widać.
Po lewej to samo, tak.
A czasami się zdarza, że cała woda jest taka, właśnie takie roztopione złoto.
Zależy od słońca, co?
Od słońca i od tego, co niesie. Popadało trochę, to jest inaczej, nie? No ale to... No i dzisiaj jest bardzo, bardzo złoty. No z tej perspektywy widać, że to jest taki kolor roztopionego złota, nie? Jak staliśmy tam przy tej barierce, to były tylko warkocze widoczne, pojedyncze złote. A tutaj dzisiaj jest, no, takie właśnie...
Bardziej zielony kolor.
Parę szczegółów na temat samego wodospadu. Całkowita wysokość 32 metry, na które składają się dwa stopnie, ten wyższy ma 21 metrów. Jeżeli chodzi o ilość wody, która przelewa się tam każdej sekundy, jest to 140 metrów sześciennych wody. Z turystycznego punktu widzenia Gullfoss jest obowiązkowym punktem na mapie turysty, który zwiedza Islandię pierwszy, drugi, trzeci, a pewnie i piąty i siódmy raz. Za dziesiątym pewnie już można sobie Gullfoss podarować, jeśli ktoś ma jeszcze bardzo dużo miejsc do zwiedzenia. Prawdopodobnie jest to miejsce numer 2, jeśli chodzi o liczbę moich odwiedzin na Islandii. Liczę sobie, ile razy byłem na Strokkurze, czyli tym gejzerze aktywnym, o którym też odcinek na pewno powstanie. Tam byłem równo 90 razy. I to jest stan na 8 lutego 2024. Na Gullfoss podejrzewam, że byłem ponad 80 razy. Ile dokładnie, tego nie jestem już w stanie powiedzieć. Niemniej podejrzewam, iż jest to numer 2 na liście, na mojej osobistej liście odwiedzanych najczęściej miejsc na Islandii. Dwa te miejsca dzielą zresztą tylko kilometry, dosłownie kilka kilometrów, około 10. W związku z tym, jak jest się w jednym miejscu, no to automatycznie jedzie się na drugi. Rzadko się zdarza, że ktoś odwiedza tylko jedno z nich. No, ja Strokkur kocham swoją miłością szczególną, więc tam bywam po prostu częściej. Niemniej, ilekroć jestem z grupą, oczywiście obowiązkowo jedziemy w oba miejsca.
To nie lipiec, nawet nie sierpień, ani nie czerwiec, 15 września. Tak się Złoty Wodospad prezentuje.
I teraz tak, on nazywa się Gullfoss, czyli złoty wodospad dosłownie. A dlaczego jest złoty, to mniej więcej dzisiaj widzisz. Dlatego, że ma taki kolor roztopionego złota, zwłaszcza te spadające. Ja spróbuję to zresztą przybliżyć na kamerze. O. No nie wiem, czy na kamerze widać.
No bo trzeba było mocno stawiać sobie groźne.
Ale nie. Roztopione złoto jest takie zielonkawe trochę, nie? I tak jak widzisz, jak spadają tam gdzie ci ludzie stoją, są te takie spadające warkocze, które są w kolorze stopionego złota. Nie zawsze ma taki kolor ten wodospad, na filmach to zresztą będzie widać, ale tak jest. Cześć myszka. Nie mamy nic dla ciebie. Ale się nie boi, co?
Tutaj pomyślała, na tego wodospadu złoto
Hm.
Ciekła.
Ewidentnie szuka mamy. Już musiały być bardzo głodne, że wyszły, tak mi się wydaje. Do nogawki ci wchodzi, co? Ale cwana. I to koniec opowieści z nad Gullfoss. 21 października, godzina 18. Piękny zachód słońca. Ładniej wyglądają strony lodowca niż przeciwległa, gdzie znajduje się Gullfoss. Ale i tak jest pięknie. Tak czy siak warto tu przyjechać i zachód słońca sobie zaliczyć.
Fotone?
Na okrągło.
A to się by nie przydały.
Tam dalej.
Jeszcze dalej?
Pewnie. Stamtąd są najfajniejsze widoki. Jak tam?
Zimą mi się bardziej podoba.
Proszę?
Zimą mi się chyba bardziej podoba.
Zależy jaka zima.
Tak.
Jak jest taki ładny, świeży śnieżek, to jest super, nie? Przepięknie.
Ale jest zimniejszy jakoś tak.
Przymarznięty, no. Mniej wody się leje, Kasia.
Zdecydowanie.
To jest ujęcie z pierwszego dnia lutego 2024. Piękna zimowa aura. Lekko deszczyk popaduje teraz, więc temperatura powyżej zera, ale śniegu mnóstwo napadało wcześniej.
Tak się zastanawiam, czy widziałem kiedyś więcej śniegu na Gullfoss niż 4 marca 2022. I prawdopodobnie nie. No. Ale słuchajcie, ja jestem tutaj 42 raz dokładnie. I tyle śniegu to jeszcze nigdy nie widziałem.
Widzicie,
Tyle śniegu.
I to już któryś raz jest.
Nie wiem, czy będą warunki do tego, żeby cokolwiek nagrać z tej wyprawy, ale przynajmniej spróbuję. Zawsze to coś dla mnie innego, no i do pokazania też na pewno ciekawego. Także zobaczymy. Grupę mam bardzo ciekawą, 19 osób, wszyscy mają, <laughs> jakkolwiek by to dziwnie nie zabrzmiało, wszyscy są przebrani za zwierzęta. Wygląda to mniej więcej tak. Teraz mają te zwierzęta pod kurtkami różne. Może nawet nie tylko są to zwierzęta, ale generalnie fauna tutaj dominuje. Cóż to za stroje macie?
Co tam?
Czyj strój masz?
No wiesz co, ja się tak postaram, ja jestem nierozpoznawalna.
Myszki Miki? Myszka Miki. Ty co masz na sobie pod spodem? Nic. Tutaj są tygryski.
Nie mów, że nic, bo to też nie brzmi dobrze.
Scooby-Doo jest, ale ma ogon wyczesany.
No.
Ty kim jesteś? Ty jesteś kłapouchem.
Tak.
Nieprawdopodobne. Okej, to naszą przygodę ze skuterami śnieżnymi zaczniemy w największym autobusie świata. Nazywa się Sleipnir. Największa bestia, jaka jeździ po tym świecie. I nim dojedziemy sobie do miejsca, skąd wsiądziemy na skutery. Przepotężna machina. Tak wyglądają same skutery. A gdzie pojechaliśmy największym autobusem świata, między innymi z tą dziwną, a właściwie dziwnie ubraną grupą, dowiecie się już w następnym odcinku. Zapraszam serdecznie. Dzięki za dziś. Przewodnik z Islandii Piotrek Wojciechowski. Nie zapomnijcie napisać, co myślicie o
tego typu pokazywaniu Islandii. Mam nadzieję, że robię to inaczej niż wszyscy inni. Czy lepiej, czy gorzej, nie wiem, czy to jest <laughs> akurat coś ocennogennego, ale jeżeli macie jakąś opinię, to podzielcie się nią ze światem i ze mną, bo dla mnie to oczywiście bardzo ważne. Dzięki, trzymajcie się.
I've heard it, I'm not going down.